Psi Patrol rusza do akcji! Ruszamy do akcji! Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Aktywujmy ekran misji. Naciśnij przycisk krzyżyk. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu! Farmerka Yumi zgłosiła, że kilka kaczątek wpadło na farmie do dziury. Musimy im pomóc. Musimy przejść przez pole kukurydzy, żeby dotrzeć do kaczątek. Chase może użyć swojego superwęchu, aby odnaleźć drogę. Potem Marshall użyje swoich działek wodnych, aby kaczątka mogły wypłynąć na powierzchnię. Sky będzie obserwowała kaczątka z powietrza. Rubble musi oczyścić ścieżkę z kamieni, aby Marshall mógł dotrzeć do kaczątek. Dobrze, Psi Patrolu! Uratujmy te kaczątka! Chase! Marshall! Sky! Rubble! Chase! Aby dotrzeć do kaczątek, musimy przejść przez pole kukurydzy na farmie farmerki Yumi. Podążaj tą ścieżką, by dotrzeć do labiryntu. Użyj lewego drążka, aby poruszać Chase'em w danym kierunku. Udało ci się! Teraz idź tą drogą, by dotrzeć do labiryntu w polu kukurydzy.
Zebrano psią przekąskę. Zbieraj wszystkie napotkane psie przekąski, aby otrzymać specjalne nagrody na koniec każdej misji ratunkowej. Czasami będzie trzeba dostać się gdzieś wyżej. Naciśnij przycisk krzyżyk podczas ruchu, aby skoczyć w danym kierunku. Wspaniale! Wskocz na wskazane miejsce. Naciśnij przycisk. Wspaniale skaczesz! Aby skoczyć wyżej, naciśnij przycisk krzyżyk, kiedy piesek jest wciąż w powietrzu. Wspaniale! Uratujmy teraz te kaczątka! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Zebrano złoty odcisk łapy. Dobra robota! Podczas każdej misji można zebrać 5 złotych odcisków łapy. Jeśli znajdziesz je wszystkie, dostaniesz dodatkową niespodziankę. Użyj lewego drążka, aby poruszać aktualnie wybranym pieskiem. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie uda ci się odnaleźć. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Na naszej drodze jest przepaść. Spójrz na te haki. Chase może użyć sieci, żeby podskoczyć wyżej i przeskoczyć nad przepaścią. Aby użyć sieci Chase'a, naciśnij przycisk kwadrat. Teraz przesuń Chase'a na sieć, aby zacząć podskakiwać. Wspaniale! Teraz wskocz na sieć, aby podskoczyć bardzo wysoko. Dobra robota! Użyliście sieci, żeby dostać się na drugą stronę. Ruszajmy! Widzisz tę linę? Możesz ją złapać, stając blisko niej i naciskając przycisk krzyżyk. Po złapaniu liny idź w lewo, aby ją pociągnąć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Chodźmy dalej. Musimy znaleźć te kaczątka. Po powrocie do... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu.
Widzisz tę kłodę? Chase nie może przejść na drugą stronę. Wygląda na to, że będzie potrzebował pomocy Sky. Aby zawołać innych członków patrolu na pomoc, naciśnij przycisk trójkąt. Sky przesunęła kłodę i Chase może po niej iść dalej. Teraz możemy kontynuować. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Wspaniale! Udało ci się! Spójrz! Chase dotarł do pola kukurydzy. Teraz może użyć swojego superwęchu, aby znaleźć właściwą drogę przez labirynt. Naciśnij przycisk kółko, by użyć superwęchu Chase'a. Dobrze, zaczynamy! Chase może znaleźć właściwą drogę z pomocą swojego węchu. Naciśnij przycisk krzyżyk, aby Chase złapał trop. Właśnie tak! Teraz podążaj za tropem, aby znaleźć wyjście z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Chase odnalazł drogę do kaczątek. Pomóż Marshallowi dojść do dziury i użyj działek wodnych, by wypełnić ją wodą, żeby kaczątka mogły z niej wypłynąć. Marshall! Idźmy dalej tą drogą. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Jeśli nie można czegoś przeskoczyć, Marshall może użyć swoich działek wodnych, aby unieść się w powietrze. Aby pomóc Marshallowi unosić się w powietrzu, naciśnij przycisk kwadrat. Dobra robota! Marshall zaczął unosić się w powietrzu. Kontynuuj, aby odnaleźć kaczątka. Chodźmy! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Te kamienie blokują przejście. Rubble musi użyć swojej koparki, aby je przesunąć. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zebrano wszystkie psie przekąski. Marshall odnalazł kaczątka. Okej, teraz pomóż Marshallowi użyć działek wodnych, żeby napełnić dziurę wodą i uratować kaczątka. Włącz działka wodne, naciskając przycisk kółko. Teraz pomóż Marshallowi skierować działka wodne w stronę dziury. Poruszaj strumieniem wody za pomocą lewego drążka. Skieruj strumień wody na dziurę, a prawie skończone. Tak trzymaj! Udało ci się! Marshall ocalił kaczątka! Udało nam się! Kaczątka są bezpieczne i szczęśliwe. Dobra robota, psi patrolu!
Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Pieski, mamy nową misję. Uratuj owce. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję i naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Dostaliśmy wiadomość od farmera Ala, że jego owce utknęły. Stary most się zawalił i teraz nie mogą wrócić do domu. Sky musi się wznieść w powietrze i odnaleźć owce. Rocky musi naprawić ten most, aby owce mogły bezpiecznie wrócić do domu. Potem Chase może użyć swojej syreny, by przegonić je z drogi. Marshall może użyć swojej drabiny, aby pomóc Rockiemu dotrzeć do mostu. Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji! Sky! Rocky! Chase! Marshall! Sky! Owce są na drodze niedaleko farmy. Pomóż Sky wznieść się w powietrze i je zobaczyć.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Pomóż Sky wznieść się w powietrze, używając jej plecaka. Aby użyć plecaka Sky do wzniesienia się w powietrze, naciśnij przycisk kwadrat. Zebrano kolejne psie... Spektakularnie! Udało ci się! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Owce powinny być gdzieś niedaleko. Idź tą drogą, aby odnaleźć owce. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobra robota! Zobacz, jaki wiatr! Sky może skoczyć i zacząć szybować. Aktywuj plecak Sky, by zacząć szybować, naciskając przycisk kółko. Pomóż Sky, ona musi polecieć! Użyj lewego drążka, by poruszać Sky w powietrzu. Pomóż Sky lecieć na wietrze, ale uważaj na ptaki i burzowe chmury. Wspaniale! Tak jest!
Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Perfekcyjnie! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Tak jest! Perfekcyjnie! Dobrze! Sky udało się odnaleźć owce. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Sky znalazła owce. Teraz Chase musi pomóc przegonić je z drogi. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Sky udało się znaleźć owce, a Chase przegonił je z drogi. Teraz czas na Rockiego. Pomóż mu naprawić most, aby owce mogły wrócić do domu. Rocky! Chodźmy dalej! Zebrano kolejne psie przekąski. Musimy dostać się na górę. Rocky może z tych odpadów zbudować drabinę. Naciśnij przycisk kwadrat, aby pomóc Rockiemu wykorzystać odpady. Rocky zbudował drabinę. Teraz możemy kontynuować. Aby pomóc Rockiemu wejść po drabinie, użyj lewego drążka. Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie.
Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Idź tą ścieżką, aby dotrzeć do mostu. Wtedy Rocky będzie mógł go naprawić, a owce wrócą. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty, od której psiej umiejętności powinieneś użyć. Wspaniale! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Złoty odcisk łapy. Masz go! Rocky tak wysoko nie podskoczy. Marshall może mu pomóc, używając swojej drabiny. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Zebrano wszystko. Rocky może użyć odpadów budowlanych, by zrobić nowe części mostu. Aby pomóc Rockiemu zrobić nowe części mostu z odpadów budowlanych, naciśnij przycisk kółko. Wspaniale! Pomóż Rockiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Aby umieścić część tam, gdzie według ciebie powinna się znaleźć, naciśnij przycisk krzyżyk. Tak jest!
Dobra robota! Dzięki tobie części trafiły na miejsce i Rocky naprawił most. Teraz owce mogą wrócić do domu. Świetna robota! Wszystkie elementy trafiły na miejsce, a Rocky naprawił most. Teraz szczęśliwe owce mogą wrócić do domu. Dobra robota, psi patrolu! Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Wow, masz nowe trofeum! Wiedziałem, że ci się uda. Tutaj możesz zobaczyć swoje trofea. Mi opcje. Przejdź do ekranu z trofeami za pomocą lewego drążka i misje. Trofea. Naciśnij Tutaj możesz obejrzeć swoje trofea. Możesz zobaczyć, które trofea zostały zdobyte i dowiedzieć się, jak odblokować pozostałe. To trofeum zostało zdobyte za ukończenie jednej misji ratunkowej. To trofeum zostało zdobyte za znalezienie złotego odcisku łapy. To trofeum zostało zdobyte za znalezienie 5 złotych odcisków łapy podczas jednej misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie brązowej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie srebrnej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie złotej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie platynowej psiej przekąski podczas dowolnej misji ratunkowej.